Witam Was w kolejnym filmie na kanale. Właśnie nagrałem tutaj przejazd do Czachówka Górnego. Tutaj mamy stację. I tutaj mamy skrzyżowanie dwóch linii. Tej, co jedzie z Skierniewic w kierunku Góry Kalwarii oraz tej z Warszawy do Radomia. Tutaj się linie krzyżują, mamy tutaj przejazd dla samochodów takich. Mogli przejechać. I dla osób, aby mogły przejść też na drugi peron stacji. Ta linia jest zmodernizowana. Ta jeszcze jest taka starsza odrobinę. Ona, jak widzicie, betonowe słupy. Planuję nagrać jakieś składy towarowe. Jeszcze się trafią pewnie jakieś osobowe. Także tak to się prezentuje. Zapraszam do oglądania. To o, sześćdziesiąty piąty kilometr linii. Pewnie od Skierniewic tam się ona liczy. Tak mi się wydaje. I przejdziemy sobie tutaj przez przejazd kolejowy. Bo będzie jechał pociąg z Góry Kalwarii. A jak już mówiłem, jesteśmy tutaj w takim plusie kolejowym. A tory z Góry Kalwarii przejeżdżają tam przez las. Oczywiście się rozglądamy. I też kiedyś był peron. Ciekawe. Zobaczcie. Była stacja. Nie ma. Szkoda. Teraz to jest linia towarowa. Zobaczcie, piękny, piękny wiadukt. Także ja idę tam w kierunku tam torów. Idę przez las. Właśnie widzieliście też screena, który pokazuje, gdzie są te tory i jak, jak to wygląda z mapy z góry. I przez las się przedzieram. W żadnym filmie jeszcze chyba się przez las nie przedzierałem. Bo tej jest taki plus, tak jak mówiłem, taka jak gwiazda na mapie. Jak widać, tam mamy wiadukt i tutaj już widać tory.
Także słyszymy się na przyjeździe tego składu, to jeszcze linia energetyczna. Poszedłem na górę. No jak widzicie, tutaj musi pociąg podjechać. Mamy samolot, samolot. Pociąg odjechał dwie minuty temu ze stacji Czachówek Wschodniej, który jest tam dalej już w innej miejscowości, ale tak to nazwali. I zaraz powinien tutaj przejechać. Tutaj tam na górę, tam mamy tą linię. Tutaj tą drugą. I tam dalej widać też tory, które się na górę też, ale z drugiej strony. I już się tutaj zbliża, aparatem szerokokątnym nagram. Jest to pociąg z Góry Kalwarii do Warszawy Wschodniej. E N pięć siedem A L A K M piętnaście siedemdziesiąt osiem oraz piętnaście osiemdziesiąt osiem. Zobaczcie. Tutaj jak pomknął już tam na górę. Tutaj musi całkiem pod górę pojechać. Taki łącznik zbudowano. A ja idę znowu na to skrzyżowanie. Jestem ciekaw, jaki skład towarów będą. Myślę, że będzie ich całkiem sporo, bo jest ranek w sumie. Ale nie wiem, mogę się mylić. Miałem wtedy w ogóle w Górze Kalwarii, to wtedy całkiem dużo tych składów jechało towarowych. Wyszło słoneczko zza chmur. Przeszkodziło mi one zrobienie zdjęcia profilowego, które robiłem jeszcze w Piasecznej na stacji. Trochę słabo wyszło, bo właśnie słońce raziło aparat. Czekam na jakiś skład towarowy, na pewno wiem, że będzie jechał osobowy z Warki. Osobowy do Warki jechał godzinę temu i był on z dwoma impulsami. Także być może będą jechały za niedługo. Ciągle czekam na jakiś skład towarowy, na razie nic nie jedzie. I tutaj mamy, zobaczcie, to jest właśnie ten tor, którym jechał ten kibelek do Góry Kalwarii. Tam dalej, tam w oddali, nie wiem, czy widać. No, tam, tam są tory jeszcze. No tak jak mówiłem, jest to taki plus lub taka gwiazda z tych torów ułożona.
I też chciałem zwrócić uwagę na to, zobaczcie na tą sieć trakcyjną. Jest ona podwójna. To znaczy, że jest ona przystosowana do takich pociągów, no, żeby pobierały więcej, te, więcej mocy z linii energetycznej, czyli jest taka podwójna. Tam była pojedyncza w tym łączniku, bo tam gdzie nawet nie miały jak się rozpędzić, bo właśnie tam to, to ma ograniczoną prędkość, każda sieć trakcyjna ma ograniczoną prędkość. I też zobaczcie, tutaj mamy najprawdopodobniej tutaj są drewniane podkłady. Tutaj pod tym tutaj torem i jest on taki powyginany, jak widzicie. A tutaj mamy betonowe podkłady, jest on prosty. Także pewnie częściej jeżdżą tutaj tym betonowym. Betonowym. Wieje wiatr. Na razie nic nie jedzie. Jednak przykuł moją uwagę ten semafor, który powinien przecież pokazywać sygnał S jeden stój, tak jak tam. Ale od kiedy przyjechałem, pokazują taki sygnał. Także w tamtą stronę też pokazują wszystkie S jeden. Czyli żeby się zatrzymać. Czy może coś będzie jechało właśnie w kierunku Skierniewic. Słyszałem zapowiedź i właśnie zamelduje się impuls. Nie widać niestety. O, widziałem chyba. Tak. Zobaczcie. A no, druga jednostka to zero zero cztery. A ta pierwsza to nie wiem, bo widziałem już ten skład, miałem nim tutaj pojechać, ale się trochę przedłużyło mi zrobienie tego zdjęcia profilowego, nowego. No i zaraz rusza. Już rusza. Zobaczcie, będzie piękne ujęcie, przepiękne ujęcie. Jedno z piękniejszych na moim kanale. Uwaga, jedzie. Z Warki do Warszawy Wschodniej dwa impulsy. Ten drugi na pewno zero zero cztery. czterdzieści pięć W E. I pomknął przez las.
Czekam już tutaj od dobrej godziny. Jedzie w końcu, mamy zielone. Zaraz być może coś będzie jechało, super. Szczęśliwy jestem mega. Zobaczcie, dopiero co się zapaliło światło, dosłownie minęło kij. No, no, może z minuta minęła, już nadjeżdża. Super, nagram szerokokątnym aparatem, jak już będzie tutaj blisko. Na razie jeszcze z przybliżenia. Jakiś skład towarowy, na pewno to jest skład towarowy. Takiego obrotu sprawy, to że tak szybko to będzie, to ja się nie spodziewałem. Myślałem, że zapali światło będzie jeszcze długo czekać. Jakiś różowy pociąg, pewnie może w Okleina to jest. Albo to jest czerwony pociąg. Oślepia mnie światłami bardzo, także słabo widzę. Całkiem szybko się zbliża. Może jest to ten Dragon z okleiną taką różową. Jestem na aparacie szerokokątnym, nadciąga tutaj. Przepięknie. E sześć A C T A B zero trzydzieści trzy kontenerami w kierunku Skierniewic. Mega dużo wagonów. To jest towarowa obwodnica Warszawy. Bardzo dużo wagonów. Mam nadzieję, że ktoś się liczy tam. Napiszę potem w komentarzu, ile ich było. Super, liczyłem na spotkanie właśnie tego tutaj Dragona i super udało się. Że poinformuję wszystkich na grupie na Facebooku. To jedzie w kierunku Skierniewic.
Wiecie co, coś jedzie? Tylko że to jedzie gdzieś indziej. Słyszycie? Stukot kół. Aha, dobra, jednak jedzie tutaj, dobra, super. Szerokokątny aparat bierzemy szybko, byczek jedzie. E T dwadzieścia dwa tysiąc sto pięćdziesiąt pięć. Z jakimiś wagonami. Również dużo wagonów. Mam nadzieję, że również ktoś tutaj je liczy. Kibelek N siedemdziesiąt jeden do Warki z Warszawy Wschodniej. Super. Dopiero się światło zielone zapaliło. E, bo tak to było czerwone. Wow, ale fajnie. Jeszcze te światła były stare. Takie w dół skierowane. To jest... Nie minęło dosłownie ile minęło? Z dziesięć minut od przejazdu tamtego oto yy, w tego Dragona. Super! Zdecydowanie bardzo fajne miejsce, podoba mi się. E, wiecie co? E, ktoś mi odpowiedział na, na, ty, na tego posta, w którym wrzuciłem tego Dragona i ktoś mi odpowiedział, że to jest malowanie, a nie okleina, także się pomyliłem. Takiego, nie wiem, takiej firmy launde kropka p l, nie wiem, nie znam, ale się już tego Dragona widziałem gdzieś na filmach, na YouTubie czy coś. No ale bardzo ciekawie dzisiaj na Czachówku, no może już stoję tej godzinę. No ale się opłacało, tak. Opłacało się. Może coś zaraz jeszcze będzie jechało z Radomia do Warszawy Wschodniej. Mam coś jechać. Jestem tutaj. Zobaczcie, widać. Co tam dalej jestem, dalej są rozjazdy, tak jak mówiłem. Tutaj wyjdę, zobaczcie. Ja mam lepszą kamerę, to było przepięknie to widać. Tam stacja z drugiej strony.
Wracając jeszcze do tych rozjazdów, zobaczcie, tam mamy semafor, jechał tam pociąg z Góry Kalwarii. Tam mamy drugi semafor do wyjazdu właśnie z, tamte, z tamtego kierunku. Tutaj zostanę, no wiem, może to jest trochę takie nieodpowiedzialne, bo tutaj obok tory są, a i w ogóle, no ale tak to jest dosyć szeroka, szeroka przestrzeń, także nic tutaj nie powinno mi się stać, tak mi się wydaje, przynajmniej. Nadciąga już skład z Radomia do Warszawy Wschodniej. Semafor wyświetlił zielony, zobaczcie swoją drogą, jaki mocne jest światło. Tam w przypadku tamty, tamtego semafora to jest, światło nie jest aż takie mocne, bo to nie ma sensu. Ale tutaj musi być mocne, żeby maszynista wiedział aż stamtąd. Prawdopodobnie jest to E N siedemdziesiąt jeden i muszę już <laughs> zacząć oszczędzać baterię, bo już mam mało, jeszcze z godzinę będę nagrywał. Już odjeżdżam, nagrywam aparatem szerokokątnym. Trochę się opóźnił, chyba piętnaście minut już. Tak mi się wydaje. Powinien tutaj już się go zameldować w Piasecznie. Piaseczna jest dziesięć piętnaście minut właśnie, tak? I powolutku się rozpędza. N siedemdziesiąt jeden sto jeden. Do Warszawy Wschodniej z Góry Kalwarii. Zobaczcie, kotek. Kić, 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 kić. Kić, kić. <laughs> Czekam na jakieś składy kolejne, na razie nic nie jedzie. Będzie za dopiero dziesięć minut jechał jakiś skład na piętnaście. Pociąg piętrowy do Radomia z Warszawy Wschodniej.
Kurczę, szkoda, że nie nagrałem. Ach, niewiele brakowało, powiem wam właśnie. Miałem wychodzić na górę, ale pociąg był tak cichy, że nawet go nie usłyszałem. Przepraszam was za to, nie wiem jaka była lokomotywa, bo to był Traxx E U czterdzieści siedem. Nadciąga Kolberg. Co już na głównego do Krakowa Głównego się jechał Traxx z tym piętrowym pociągiem, także pewnie tutaj będzie musiał trochę zwolnić, bo czerwone chyba będzie. Nagram go szerokokątnym aparatem. Tam w oddali widać światło, chyba jest... Chyba może przejeżdżać, ale nie wiem. Nie znam się aż tak w tych światłach. Jest takie pomarańczowe, chyba będzie musiał zwolnić. Także nie będzie przelotu takiego sto, sto ileś tam na godzinę. Jest to flirt, na pewno flirt. Zobaczcie, kotek, kotek tam jest. Nie, kotek! Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Kotek przebiega przed tym, przed pociągiem. Widzieliście to? Bardzo nieodpowiednie zachowanie z ko- kotka. P D sto sześćdziesiąt zero czternaście, już się zielone zapaliło na szczęście. Nie wiem, czy słyszeliście, ale maszynista tak, dał mi takie cichutkie R P jeden, takie ti. Tam pewnie Traxx będzie musiał zjechać na na ten na rozjazd, na rozjeździe gdzieś będzie musiał jeszcze poczekać chwilę, aż przejedzie i dopiero potem. I będzie jeszcze Sienkiewicz potem jechał. Także ja już idę w kierunku stacji, nie zapowiada się na to, aby jechał jakiś pociąg towarowy. Tak jak wtedy mówiłem, to jest dosłownie kilka, to jest minuta, zanim się światło zapali i pociąg przejedzie, ale tak to słychać jego stukot kół. Także mi się wydaje, że jakby jakiś towarowy jechał, to mi się podbiec chociaż udało. Będę nagrywał przelot teraz Sienkiewicza przez tej stację. Już za, bo właśnie odjeżdża z Warki. Dreamliner. Boeing siedem osiem siedem lotu właśnie leciał. Podchodzi do lądowania. Tutaj nad Czachówkiem. Ciekawie. Lądował na Warszawę Chopina, jak tam w Piasecznie mam. No to tam właśnie, jak tam na stacji jest, to tam widać właśnie jak nad właśnie Piasecznem przelatują samoloty i podchodzą do lądowania. A tutaj robią takie koło. Właśnie nad Czachówkiem, a jesteśmy, jesteśmy dwadzieścia kilometrów od Warszawy, piętnaście kilometrów od Piaseczna. W ogóle dajcie znać, czy chcielibyście więcej filmów właśnie z tej, z tego miejsca. Ja się postaram jeszcze kiedyś przyjechać. Czachówek Górny. Jeszcze jest tam Czachówek Południowy. Tam dalej.
Także ja znowu jestem na stacji. Tutaj duży też odstęp pomiędzy torami. Tutaj linia zakręca. Ale zobaczcie też, jaki krótki to jest peron. Nie, może ma z, z dwieście metrów, sto pięćdziesiąt. W Piasecznie to ma na pewno z trzysta. A tutaj taki króciutki peron. Mi się wydaje, że gdyby tutaj puścili dwa flirty, to one by się ledwo co zmieściły. Na razie, na razie będzie jechał dopiero Sienkiewicz. Może jeszcze jakiś pociąg towarowy mi się udało nagrać. Mam jeszcze trzydzieści minut. Może się uda. Fajnie było. Tak, i tam mam nastawnię. Tam jeszcze dalej była druga nastawnia, o tam. Być może widzieliście na ujęciu jakimś. Tam mamy tory. No bo wiecie, mówiłem wam, taki plusik jest. I tutaj też mamy semafor, widzicie? Bo tutaj też są tory. Tam dalej są. No i tak to wygląda, taki oto plusik. Nie chyba, że jeszcze żadnego towarowego. Były dwa towarowe, ale teraz jakoś ten, być może trafiłem na jakąś złą godzinę, czy coś, jak wtedy byłem w Górze Kalwarii, pamiętajcie, to jest ta sama linia. Nagrałem chyba więcej nawet pociągów niż tutaj. Ja jestem już od trzech godzin. No, dwóch, no, dwóch i pół. Tam byłem zaledwie przez godzinę i nagrałem kilka składów towarowych. Skodę luzem, Skodę z pociągiem towarowym. Nawet flirta się złapało. A tutaj no trochę słabo. No to jest sama linia, po prostu trafiłem na inną godzinę, na złą godzinę. Bo wtedy też nagrywałem w sobotę. Dzisiaj jest sobota. No być może dlatego. Słońce, zobaczcie, już tam, a kiedy za, wtedy kiedy zaczynałem nagrywać, słońce było tu. E U zero siedem piętnaście dwadzieścia jeden z cysternami! Kurcze! Zgrały się Sienkiewicz z tym. O, mało coś tych cystern. Bardzo mało, nawet bym powiedział. No cóż, trudno się mówi. Trudno.
Sienkiewicz będzie przelotem jechał. Jeszcze czerwony ma. Słyszałem już R P jeden Flirta. Piękny napis. Gdzie są kura przez W schody? Tu są kura przez W schody. I też tutaj to zobaczcie. Znak informujący o peronu zawieszony na, na, na linkach. Gdybym był zły, to bym powiem wam, żebym brał. Jeszcze tam z drugiej strony widzę jakieś światło, to jedzie chyba coś jeszcze. A gram aparatem szerokokątnym Sienkiewicza. Tam daję R P jeden na przejazd, nie? I gdyby ten pociąg towarowy jechał stamtąd, ze Skierniewic do Góry Kalwarii, to bym go słyszał, bo tam piękny stukot kół jest. Tak to nie słyszałem, nie? Szkoda. Flirt daje tam R P jeden, było widać już jego światła. Tam w oddali się zbliża, nie wiem czy widzicie, bo jest on na aparacie szerokokątnym. Nadciąga, jest to Flirt, E D sto sześćdziesiąt, Intercity, Sienkiewicz, Kraków Główny, Olsztyn Główny. Jestem jako jedyny na stacji. Zobaczcie, będzie piękny, szybki przelocik. zero dziesięć! Uuu. Pomknął w kierunku Piaseczna. O wiele szybszy przelot niż przy w przypadku tamtego. I dziękuję maszyniście za R P jeden. Tam pomachałem. Jeszcze pójdę tam na dół, może jeszcze złapię jakąś towarówkę. I R P jeden na przejazd kolejowy. Słyszałem R P jeden jakiegoś składu towarowego. Mam nadzieję, że to jest... Mam nadzieję raczej, że to nie jest ten, którego wcześniej wi-, widzieliśmy, te E U zero siedem. Też tak może być. Także szybko pobiegłem tutaj. Chociaż nie, może właśnie to być to R P jeden tamtego E U zero siedem. Słyszycie? Przed przejazdem, bo tam jest przejazd kolejowy. Tam jeszcze górą coś ma jechać. Może to jest ten skład do Góry Kalwarii, który tam wjedzie. Wejdę tutaj. Zobaczymy, czy się nie mylę. Jedzie! Zobaczcie! Wow, jeszcze coś się uda nagrać, super. Słyszymy jak będzie jechał. Jeszcze może trochę daleko jest, ale jedzie. Pociąg mam za dziesięć minut, także się wyrobię chyba z dobiegnięciem na peron.
Zobaczcie tylko, jak tutaj go słychać. Widzicie, słyszycie to? I chyba jest to czeska Skoda, tak mi się wydaje. Idę na dół. Schodzimy na dół. I uwaga, co to jedzie? Co to jedzie, proszę państwa? Niemieckiego przewoźnika D B trzy E jeden zero zero siedem z kontenerami. Kibelek Kolei Mazowieckich. Tam na górze jedzie. Jest to ten sam, co widzieliśmy go, widzieliście na początku filmu. Ten tutaj teraz będzie hamował. Chyba. Lub kibelek będzie hamował. Chyba kibelek. Pociąg towarowy nie jest tak prosto zatrzymać. Nie wiem, czy ktoś mi policzył w ogóle wagony tego składu, ale raczej nie, bo tam na słup mieliście pokazane. Także idę już teraz na peron. Bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Idę na peron, pojechać znowu do Piaseczna. Oczywiście będzie przejazd w drugą stronę. Bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się tam. Cześć.